Witam widzowie, dzisiaj będzie już trzeci opening. Teraz kart LEGO Minecraft. Oczywiście zapraszam Was i zostawcie łapkę w górę, no i subika. A teraz otwierajmy. Pierwsza to jest ta saszetka. I to jest seria piąta, znaczy Jezu, pierwsza. No i oczywiście mamy limitkę, to jest moja druga. A limitki są rzadkie, nie, nie to co w Ninjago. No i ostatnie. No i już nic ciekawego. Ale lecimy, zapraszam. Pierwsza to będzie karta ze szkieletorem. Uwaga. O, tu będzie, yy, jak on się nazywa? Mushroom, grzybek. Oczywiście neonowa, układanka, neon, dziecko zombie i... E? Nie, sorry. Będę musiał to wyciąć. Ech. Dobra, kolejne. Lele, Alex, Alexinio, czyli ta, ta osoba, która nie wiadomo, czy to jest chłop, czy dziewczyna. Świetnie. Uwaga. Komiksowy nadzorca. O, i jakby coś to będzie oczywiście pięć saszetek. Jakby, no, w tym pięć kart specjalnych, no więc... No, pająk jaskiniowy, to nie wiem, czy to dobrze widać, ale ładne karty. No, nowy płony, płomyk, rybiki, otoczony, to jest chyba taka ak- karta akcji. X komiksowy nederowy rycerz. Teraz Creeper. Ja w ogóle poluję na villagera, jak można go w ogóle dostać, to ja na niego poluję, ale nie wiem, czy można go dostać. No ale dobra, lecimy. I dzisiaj w ogóle mam kard, kadr mały, więc no przepraszam. Steve. Steve też był fajny. E, owce. No nowa drużyna. Królewski wojownik i rycerz lama. No nowy zombie. Wybuchowy nastrój, to też jest fajne. No i zombie. Co jeszcze? Ile nam jeszcze zostało? Tylko dwie saszetki. Ech. Teraz wylosujemy. Wpadła szkoła na tablicy na... Jezu. Wpadła szkoła do piwnicy. Napisała na tablicy P S I H I K. Steve. Jak to jest satysfakcjonujący dźwięk. Utopiec.
Kop, śpi, powtórz. Ja no nie jestem fanem takich kart. Neonowy kusznik, koza, drużyna kurzy jeździ, kurz, dru, kurzy jeździec i pajęczy jeździec i przekąska, ciasteczko. I proszę, dajcie mi villagera. Teraz dam wam ten satysfakcjonujący dźwięk. Mam nadzieję, że było to słychać. Dobra, ostatnie... Chyba tak, ostatnie sześć kart. Nie, z tej strony. Uwaga, o. Świnia, neonowy utopiec, agresywne pszczoły, neonowy królewski wojownik, pszczelarz i jazda w dół. Oczywiście mam jeszcze kilka kart w domu, ale nie przyniosłam ich. Więc teraz podsumowanie. Tadam! Teraz to pokażę bez tego syfu. No wygląda to tak, czy się opłacało? Tak. I teraz w przeliczeniu no, no, neonowych kart jest tutaj, jest tutaj siedem, jak naliczyłem na szybko. Zwykłych kart jest piętnaście, a błyszczące są trzy karty błyszczące, czyli jakby o to mi chodziło. No i jedna taka karta i jedna limitowana. Czy się opłacało? Tak.